Witam, nazywam się Marcin Kaczmarek, a w czasach średniowiecznych zwią mnie Czciborem. Należę do grupy rekonstrukcji historycznej Mjolnir z Poznania. Jesteśmy grupą odtwarzające czasy wczesnego średniowiecza z terenu Europy, zarówno północnej, Skandynawii, Polski, czy też Rusi na wschodzie. I odtwarzamy zarówno kulturę materialną, jak i staramy się także duchową ludzi żyjących w tamtych czasach. Zebraliśmy się tu w tym historycznym niewątpliwie miejscu, szczególnie ważnym dla Polaków, pod górą Czcibora w Cedyni, po to, żeby uczcić bitwę, która tu się rozegrała w 972 roku, w której to siły księcia Mieszka I pokonały niemieckiego margrabię Hodona. I bardzo istotna to była bitwa, jeśli chodzi o dalsze kontrolę nad strategicznym wtedy miejscem Pomorza dla zarówno marchii niemieckich, jak i świeżo powstającego państwa polskiego. Jedna i druga strona potrzebowała dostępu do morza. Chodziło o bardzo istotny port w Wolinie, który był centrum handlowym bardzo ważnym na wtedy. Istotne było także to, że na terenach Pomorza oczywiście zamieszkiwały ludność jeszcze wtedy pogańska, co niejako się kłóciło zarówno z świeżo ochrzczoną Polską, a właściwie państwem piastowskim, a Niemcami także, które, jak także wiemy, były chrześcijańskie, w związku z czym niejako pogańskie plemiona pomorskie stanowiły zagrożenie dla ładu, w związku z czym ta bitwa jakby miała zadecydować o tym, kto będzie kontrolował zarówno ten teren ważny dla wszystkich, jak także kto wejdzie w posiadanie jakby tych ziem oraz ludność do którego państwa zostanie przyłączona. Jak to się wtedy odbywało na zasadzie wojen. W 972 roku tu kronikarz Thietmar odnotowuje pod datą 24 czerwca na czas Kupały, święta wtedy właśnie odbycie się tej bitwy. Jest to jedyny przekaz, który mówi o tej bitwie, natomiast jest dość wiarygodny. Jesteśmy w stanie w miarę odtworzyć przebieg całej bitwy. Niewiele niestety pomagają nam źródła archeologiczne, które są dość wątłe. Niemniej w okolicach tu góry zostały odnalezione paleniska, które zostały zidentyfikowane jako takie jednodniowe, dwudniowe, bardzo krótkie, to znaczy, że nie były tu chaty postawione i to nie były paleniska związane z codziennym działalnością człowieka, tylko z jakimś chwilowym obozowaniem, co też archeologom niejako sugeruje, że być może właśnie tu były na przykład rozbite siły Mieszka, czy też jego brata Czcibora, i to są ślady, które są pomocne w tym. Natomiast jako tako głównym źródłem jest właśnie kronika Thietmara, niemieckiego kronikarza, która nam mówi, jak przebiegła bitwa, kto był zwycięzcą. Jest to przekaz wiarygodny, jak cała kronika Thietmara, która choć surowo ocenia Polaków jako tu władców naszych, natomiast dość uczciwie, bez przekłamań kronikarz odnotowywał to wszystko.
Idą na dół, na dole.